Siema, dzisiaj zagramy sobie w Skywarsy, jest ze mną Fisher.
No siema.
I już mamy dla was nagrany jeden odcinek w zapasie, więc będziecie mieli dużo do oglądania. Powiem tylko tyle, działo się. Dobra, w ogóle mi dało Kamila Glika klasę,
Dlaczego?
no bo chyba sobie nie zmieniłem. Masz spodnie, jakbyś chciał tutaj. Żelazowe.
To poczekaj. Zaraz sobie wezmę. Żelazowe, powiadasz? Gdzie?
W skrzynce.
Dobra, już mam. Jest crafting, jest crafting. Bardzo dobrze.
W ogóle nie wiem, ale ta mapa mi się jakoś nie podoba.
Się, kurde, jakiś gościu do mnie strzela już. Masz w ogóle jakiś łuk?
O, tam się ktoś buduje. Buduje się ktoś. Zadyma będzie niezła.
Tam jest jakaś zadyma.
Ale zadyma.
Czekaj,
Ale zadyma. Pali się. Pali się.
ja się tu...
Dawaj tu, dojazd, dojazd ich tutaj. Mam dwie asysty.
Dobra, dawaj. Ja się budowałem na środek.
Ale mu dojazd zrobiłem.
No jest cały ten dom. Ty miał...
Stary, on...
On miał żelazną klatę z tą. Z ochroną 4. Nie wiem, czy to nie jest lepsze niż diaksowe.
Żelazną?
No tak.
Dziwne. Ciekawe skąd.
Może sobie... No właśnie nie wiem. Ten jakiś gościu w ogóle TNT przedstawia.
Tak właśnie widzę go. Ja bym został na tej wyspie już. Szczerze mówiąc.
No ja na razie też. Czekaj, nie no, jeszcze trochę zostało.
Zostałem nietoperza.
Nie no, nie wiem, czy to jest lepsze, szczerze.
Ej, masz tak, ja ci rzucę coś, a ty powiedz, czy to chcesz. Kill off masz? Masz taki hełm z ochroną fajny?
<laughs> No po co mi coś takiego?
Nie wiem.
Jedyne co bym chciał, to diaksowe spodnie.
To ja buty.
Czemu te nietoperze tu latają?
No ale to był mój!
A co one robią?
Nie wiem, ale nie musiałeś go zabijać. Aha, ja w ogóle mam...
Tam jesteś goście. Ej, chodź na środek może.
Ej, chcesz diaksa?
No po co mi? Dobra, chodź.
No żebyś miał jednego więcej do spodni.
Ja mam i tak jednego diaksa tylko.
No ale to mówię jednego więcej. Ej, zaraz refill będzie, ja bym se tu...
Dobra, czekaj. Ej, to chodź tutaj na środek, na tego refila może.
Tam nie ma jakichś koksów?
Tu jest dużo strzał.
Strzały są?
Znaczy jest tam jeden gościu, ale...
Masz strzały?
Tak, bardzo dużo mam.
Daj coś.
Masz. Rzuciłem ci za tobą.
Dzięki. Uuu.
Tam jest jakiś gościu, ale nie wiem, czy on jest dobry.
Nie wiesz, czy jest koksem?
No nie wiem właśnie. Ty, oni się... Tam jest zadyma. Hitnąłem kogoś.
Niech się biją, niech się biją.
Hitnąłem dwóch gości niezależnych od siebie.
Ej, mam 5 diaksów, jakbyś miał jeszcze jednego. Jakbyś miał dwa, to byś...
Ej, dobra, chodź tu, chodź tu, bo goście idą. Pomóż, pomóż.
Ale ciebie biją?
Znaczy nie, ale gdzie ty jesteś?
Tu, 8 refili.
No już. No właśnie niedobrze, bo ja stary żadnej skrzynki nie zdobyłem przez to, bo ci goście tam poszli.
8 refili. Dobra, wywalone.
Ej, daj trochę tych refili, tam gościu jakiś się...
To chodź do nas na wyspę.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
U nas na wyspie.
Dobra, to idę.
O, tu masz diaksowe itemy.
Ty stary, weź, bo gościu we mnie strzela. Dobra, myślałem, że on tu już jest.
Masz 5 diaksów, weź sobie to dołóż do spodni.
A masz jeszcze... Daj, czekaj, daj tę refilę.
Ile chcesz, dam ci 3.
No może być, w sensie byle ile.
O, strzela mnie. Masz.
Dzięki.
Luźno. <laughs> Fajnie jakby...
<laughs> Jak? <laughs> Jaki łeb.
Ja piernicza, tak się fajnie zapowiadała ta gra. Dobra, spektatuję cię i daję ci info.
No czekaj.
No i zostałeś 1 na 2.
Dobra, czy spokojnie, tylko muszę mieć ten... Muszę mieć jakieś
<clears throat>
deksowe spodnie. O. Są diaksy.
Idzie do ciebie jeden.
A daleko jest, czy nie?
Buduje się, buduje się. Znaczy jeszcze nie, teraz.
Ja pierdzielę, gościu też ma łuk.
Buduje się i drugi do niego. O, tepnął się jeden, plecy.
No kurde, takiego to ja nie zwyciężę 2 na 1.
No, ciężko było, ale podjąłeś walkę. Nie było źle. GG.
Emik jakiś.
No powiem tak, jakbym się nie zwalił z tego.
O, patrz jaka, patrz, mapa jaka. Dobra.
Wow! Bierzemy pro? Znaczy ja pro, a ty jakiegoś coś do pomocy, do supporta?
Ja... Dobra, to ja biorę rycerza.
Tylko żeby mnie ktoś nie zrzucił. To weź patrz na boki.
Dobra. Ja muszę wziąć jedną skrzynkę chociaż. Dobra. Chyba jest dobrze.
Mam klatę jakąś.
Idę, jestem. No,
Jakiś...
uciekajmy stąd może. Weź tą skrzynię i uciekamy.
Mam 9 refili.
To uciekamy, dawaj. Ale jaką masz dobrą klatę w ogóle.
Gościu, gościu u nas na wyspie.
Ej, dam ci dobry hełm.
Masz to, dzięki.
Dobra, ten gościu nie jest za mocny.
Ło.
Weź go na razie. Olej go na razie.
Idzie do nas żaba jakaś. Żaba do nas idzie.
Poczekaj.
Pomóż!
Idę, idę, idę.
Oni nam podpalili szkło. Nie wiem, czy się bać, czy co.
Ja pierdzielę.
Masz refile. Masz.
Dobra, dzięki.
Stary, ta muzyka jest za mocna u ciebie.
Poczekaj, przyciszę trochę. O. <laughs> Jak to jest w ogóle możliwe, że ty to słyszysz?
Nie mam pojęcia.
Dobra.
Dobra, dosłownie mi zabrakło z dwóch buteleczek do 30 levela.
Coś ci...
Ty...
No to patrz. Ej, czekaj, bo jakiś gościu tu jest. Jak skądś to w ogóle wziął? Weź tam gościu, co atakuje teraz.
Na drabinie byłem. Kurde. Squidow jakiś. Ruski troll. Ruska onuca. Dobra. Lecimy nexta. Tutaj już biorę Huntera.
To tutaj?
Jakiś gościu ma nick Mr. Milkman, czyli jak jedna z najgorszych klas na Blitz SG i ma skina minionka.
Ja pierdzielę.
Taki webstong. Dobra.
Teraz będzie lepiej.
Co bierzesz? Jaką klasę?
Faraon. Faraona.
Mhm. To możesz lutować. A znaczy możesz wziąć jedną skrzynkę, budować się, a ja tutaj patrzę, czy na środek ktoś nie próbuje się przedostać. Tam ktoś, widzę, że Kamilem Glikiem gra.
Dobra, poczekaj, to weź...
Buduj się, bo nikt się nie buduje. Szybko.
Poczekaj, czekaj, tylko wezmę, bo tu jest dobry bardzo łuk. I miecza mam i teraz mam większe szanse. Dobra, czekaj.
Zabiłem kogoś.
To się postawi tutaj na razie.
No szybko! Stary, nie ma czasu.
Dobra. Weź tego gościa, żeby...
Oj, żaba, żaba!
Ja pierdolę, widziałeś, co ja zrobiłem.
Widziałem. Na nagraniu będzie śmiesznie widać.
Chciałem tak... <laughs>
Martwi mnie to, że w ogóle zbroi nie mam, no tak totalnie.
No czekaj,
Nic. Mów, czy ktoś do mnie idzie.
tutaj ci postawiłem blok diaksowy jeden. Gościu idzie do ciebie, jakiś koksu.
No dobrze wiedzieć, że już jak mnie bił, to dostałem info. Dobra. O, fajna ma... A nie, to nie ta. Ale bym zagrał na Canopy albo na Shire.
No. To jest dobra mapa na farmera, mówię ci. Biorę tu farmera.
Dobra, ostatnia mapa na tym nagraniu będzie teraz. Farmera?
No.
No to wezmę farmera. Czemu nie otwierasz?
No bo czekam, czy ktoś tu będzie szedł. Tam Steve w żelaznym hełmie.
Ja pierdzielę.
Dobra, zrzuciłem już jakiegoś gościa. On uratował się.
Masz tego, spodnie moje.
Uważaj, że mam takie same.
Problem jakiś?
Czekaj, bo tu Steve w żelaznym hełmie.
Tu jakiś gościu.
Tam Steve w żelaznym hełmie.
Ło! Jaka zadyma? Dobra, zrzucam Steve'a. No nie wyszło.
<laughs> Jakiś gościu w ogóle spadł tak po prostu.
Tak od buta. Ło, tepnął się! U nas w bazie jest.
Kurde, ja mam tak słabe itemy. Dawaj, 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 dawaj.
Dobiłem, dobiłem, dobiłem. Na hita był.
Kurde, enderperła.
Jakie mam buty koksowe?
Enderperła. Czekaj, bo tu Steve. Ja mam tylko spodnie, nic więcej. I dawaj, ja bym dojechał tego Steve'a.
Masz buty, masz buty.
Daj tego Steve'a. Zabierzemy mu tą klatę.
Czekaj.
Dawaj, dawaj tego Steve'a. Kurde. Że...
O, już mu ktoś wjechał na plecy.
No i teraz ten gościu wiedzie na mnie. Co mnie?
O!
Ja jakiś gościu, tam był jeszcze jakiś inny.
Zginął! O!
Zrzuciłem go, ale jakiś gościu tam nam wbił na wyspę oprócz tego.
Zabiłem, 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 zabiłem.
Tego gościa zabiłeś? Co ty mi?
No jest 1 na 1 mam. Stary, co tu się za zadyma stała, to nie mam pytań.
Poczekaj. Ten gościu na środku jest słaby.
Jakiś bot!
On ma tylko ten, diaksową klatę i diaksowy. Co on robi w ogóle? Patrz. TNT buduje. Weź go zabij po prostu i tyle.
Hej, temów nie mam, to jest mój problem.
W ogóle jakiegoś zombiaka masz.
Nawet nie wiem o tym.
Ja mam killa, przynajmniej tego koksa zabiłem. Idzie do ciebie ten gościu. Ale on jest bardzo słaby. To tam, nie wiem.
Mów, czy idzie.
Nie, on teraz jest na środku i zbiera itemy ze skrzynek. I się rzucił w sepotkę na szybkość i do ciebie wraca. <laughs> Uważaj, uważaj, czekaj. Dobra, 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 jest git. Gościu jest na wyspie obok. W sensie nie jakby nie obok, to takiej... Nie wiem, co on w ogóle... Uważaj, gościu do ciebie strzela. Szkoda, że nie masz lepszych itemów.
Czekaj, tego pigmena mu zrzucę.
Ten Pigman jest bardzo słaby.
Refill zaraz będzie. Jak dostanę stary tego klatę, jakąkolwiek, to jest to.
Gościu się buduje na wyspę obok. Teraz idzie na środek. Ten gościu jest jakiś, nie wiem. Wygląda, jakby był taki słabo mocny. No kurde, zbiera refila ze środka, niedobrze.
Dobra, ale ja mam łuk i strzały w końcu.
Jakiś mega diaksowy hełm zdobył.
Dobra. Patrz, teraz to już go robię.
Ale dalej w sumie tylko się poprawiło ten diaksowy hełm, bo nic innego nawet nie zdobył i do ciebie wraca.
No. Jest!
Ty wygra.
Jest! Wygraliśmy na odcinku! Ja pierdzielę! I to ostatnią gierkę. 3 kile miałem, a jak tobie poszło? Ile? Miałeś coś?
Ja miałem jeden, tego koksa zrzuciłem.
No i kozak. Stary, ale w ogóle jak zobaczysz tą zadymę na nagraniu, to będziesz miał takie co jest. W sensie ja sam nie ogarnąłem, co się dzieje, po prostu biłem. Dobra, dziękujemy za oglądanie. Ten odcinek moim zdaniem był super i będzie miał miliony wyświetleń. Do zobaczenia niedługo, cześć.
Zero.